Jak się rozgadać w języku niemieckim to temat, który wraca do nas jak bumerang. Mam dla Was dzisiaj e, jedno ćwiczenie, które pozwoli Wam się właśnie rozgadać w języku niemieckim, a mianowicie zamieńmy naszą codzienność w lekcję języka niemieckiego. Jak to zrobić? A mianowicie zbudujcie jak największą ilość zdań z przedmiotem, który zobaczycie. Ja mam tutaj na przykład jabłko i mogłabym powiedzieć: Das ist ein Apfel. Ich habe einen Apfel. Mein Apfel ist klein und mein Apfel ist rot und ein bisschen gelb. Ich esse gern einen Apfel. Ich muss zwei Äpfel kaufen. Woraus machst du einen Saft? Ich mache einen Saft aus Äpfel. Jak widzicie, trochę tych zdań powstało. A z jakim rzeczownikiem, z jakim przedmiotem Wy dzisiaj zbudujecie kilka bądź kilkanaście zdań? Jeśli macie ochotę, napiszcie w komentarzach. Do zobaczenia.